Moje nazwisko Filip Kowalski i będę miał przyjemność z Państwem spędzić 15 minut, może to kilka sekund więcej, ale zanim przejdziemy do kontentu, to mam pytania. Dwa pytania. Pierwsze pytanie, kto z Państwa korzysta już ze sztucznej inteligencji, ale w celach biznesowych, nie prywatnych? Kto korzysta? Podnieście Państwo ręce. Okej, bardzo dobrze. Kto z Państwa jest zadowolony ze swojego systemu ERP, podstawowego systemu? O, mamy dwie osoby. Bardzo dobrze. I trzecie pytanie, kto z Państwa kojarzy firmę SAP? No, najwięcej rąk, bardzo się cieszę. Super, także jesteśmy częścią wyścigu, nie ma co ukrywać, w tego wyścigu, który też opiera się o sztuczną inteligencję, o technologie chmurowe i tak dalej, więc SAP musi w tym wyścigu brać udział. Myślę, że dobrze sobie radzimy i o tym postaram się trochę opowiedzieć. W ciągu 15 minut no jakby nie uratujemy cyfrowo świata, niemniej jednak będę chciał pokazać, jak do tego inteligentnego przedsiębiorstwa firmy, czy też państwa firmy mogą dojść. Moje nazwisko Filip Kowalski, ja w SAP-ie odpowiadam za sektor energetyki i paliw tutaj w Europie Środkowej i Wschodniej. No właśnie, mówiąc o sektorze chemicznym, dzisiaj mieliśmy okazję posłuchać, mi się wydaje, bardzo ciekawych dyskusji panelowych, bardzo ciekawych prezentacji, z których pewne rzeczy jasno wynikają, tak? I one są też jakby skutkiem tego, co się dzieje w gospodarce światowej, w gospodarce regionalnej. I to oczywiście powoduje, czy też zmusza nas do odpowiedzi na szereg pytań. Jedno z pytań to może być, jak radzić sobie, jak zarządzać dobrze moim portfelem produktów, ale też moim portfelem innowacji właśnie w tak zmieniającym się świecie, gdzie mamy nowe wymagania klientów, gdzie mamy nowe regulacje, gdzie mamy nowe ograniczenia i często to nie jest proste zadanie. Ponadto wiemy, że jakby ten horyzont długi, tak, kilku miesięcy, roku czy dwóch, on jest niewystarczający, więc pytanie, w jaki sposób mogę uzyskać dostęp do danych, danych operacyjnych, danych finansowych, kosztowych, które są najbliżej tego czasu rzeczywistego, takiego real time. Albo iść nawet krok dalej i powiedzieć, OK, jak mogę zasymulować swój biznes, zamodelować swój biznes z perspektywy następnych kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu dni. Więc oczywiście tych pytań jest sporo, sporo więcej, ale musimy na nie znaleźć odpowiedź. Firma SAP pracuje, bym powiedział, praktycznie dla każdej dużej firmy paliwowej, firmy chemicznej, petrochemicznej, też dla bardzo dużej części firm średnich i mniejszych. No i jesteśmy z nimi na bieżąco, rozmawiamy i widzimy kilka takich trendów, które się mocno, bym powiedział, pojawiają na rynku.
Wśród tego sektora. Pierwszy z nich to jest uodpornienie łańcucha dostaw. I to hasło już nawet dzisiaj padło podczas pierwszego panelu. Uodpornienie, czyli w jaki sposób możemy przewidywać lepiej te ryzyka, które w łańcuchu dostaw się pojawiają, a one się pojawiają, jak Państwo dobrze wiedzą. To mogą być taryfy, to mogą być cła, to mogą być konflikty zbrojne i tak dalej. I oczywiście w jaki sposób jesteśmy w stanie ten nasz łańcuch dostaw uelastycznić. Ja mówię o łańcuchu wejściowym, zakupowym, także wyjściowym. Drugie to platformy cyfrowe, które pozwalają na zwiększenie efektywności naszych procesów biznesowych bardzo często, ale też czasami na zupełną zmianę tych procesów, tak? Robienie tych procesów w zupełnie nowy, rewolucyjny sposób. I tutaj też chciałbym wspomnieć o tak zwanych sieciach biznesowych. Na przykład sieć SAP Ariba to jest największa sieć zakupowa na świecie, przed którą się przetaczają grube miliardy dolarów. I ona też rewolucjonizuje sposób, w jaki Państwo mogą znaleźć dostawcę, kupować, sprawdzać, sprawdzać ślad węglowy i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście trzecie to jest odpowiedź na te wymagania regulacyjne. No właśnie i tutaj już sporo było mowy o danych, sporo było mowy o sztucznej inteligencji, ale tak naprawdę, żeby odpowiedzieć na te wyzwania wynikające z tego, jak ten sektor funkcjonuje, w którą stronę idzie gospodarka, to muszą Państwo zawsze brać pod uwagę to, że musi być dobra baza, czyli musimy mieć naprawdę najlepszej klasy system transakcyjny, aplikacje, w których są te podstawowe procesy biznesowe, tak? Czy odzwierciedlenie procesów zakupowych, finansowych, kontrolingowych, sprzedażowych, komersowych i tak dalej, procesów HR-owych. Dlatego, że bez dobrej bazy, bez dobrego systemu transakcyjnego naprawdę mamy wtedy problem z danymi, z dobrą jakością danych. No i właśnie, jeżeli mamy dobry system transakcyjny, najlepszy w swojej klasie, nie ukrywam, jest to SAP, to wtedy oczywiście następnie mówimy o warstwie danych, transformacji danych, gdzie te dane z jednej strony oczywiście wykorzystujemy do różnego rodzaju analityki, ale z drugiej strony to są też dane, które powinny być podstawą czy fundamentem, na bazie którego budowana jest funkcjonalność, czy wykorzystywany jest właśnie Business AI, sztuczna inteligencja. Mówię o tym w takich kontekstach Business AI, dlatego że to, co my robimy i Państwo zobaczą to za chwilę, to dla nas AI jest czymś, co jest częścią procesów biznesowych. Nie chcemy wyprowadzać tego AI gdzieś na zewnątrz. Dla nas AI, czy to jest uczenie maszynowe, czy hybryda, czy taki naprawdę generatywny AI, on powinien być elementem na przykład procesu zamknięcia miesiąca, albo procesu planowania transportu, albo procesu związanego z obsługą klienta.
I tworzymy tak zwany system agentów AI-owych, które są wpięte właśnie w te procesy, a u góry mamy asystenta, z którym Państwo rozmawiają dosłownie i są w stanie zapytać, poprosić o pewne informacje. I to jest coś w rodzaju takiego koła zamachowego, bo AI pozwala na uzupełnienie naszych procesów, zwiększenie jakości danych i tym samym wprowadzenie do systemu coraz lepszych danych i zwiększenie ich spójności, przewidywalności i tak dalej. Więc to jest ten kierunek, który pozwala na stworzenie takiej samouczącej się wręcz organizacji i wykorzystać dobro inwentarza, czyli najlepsze możliwe technologie, no i oczywiście chmurę, tak? Nie ma co ukrywać, że mówimy o chmurze. Absolutnie nie chcę, żeby Państwo tutaj się wczytywali w ten slajd, ale on ma za zadanie pokazanie, że właśnie ten SAP Business Suite, który się pojawił w tytule, SAP-owy, to jest to, gdzie jesteśmy przekonani, że <clears throat> możemy zaadresować wymagania i wyzwania biznesowe sektora chemicznego, petrochemicznego, paliwowego z punktu widzenia tego, jak adresujemy podstawowe procesy biznesowe i w jaki sposób dostarczamy informacje i dane, które są potrzebne do tego, abyśmy byli w stanie zrozumieć, gdzie jesteśmy. No i oczywiście u góry jest tak zwany Joule, to jest ten nasz asystent, który korzysta z systemu agentów w poszczególnych procesach biznesowych. I oczywiście cały czas te rozwiązania są rozbudowane, wzbogacane tak, abyście Państwo dostali, czy też dostawali to, co najlepsze. Oczywiście warunek jest taki, że no trzeba na przykład odejść od starego systemu ERP, przejść na nowoczesne rozwiązanie, otworzyć się na chmurę, żeby rzeczywiście móc skorzystać z tego, o czym mówię. No i właśnie, to jest trochę takie inne ujęcie, ale myślę, że dosyć istotne, bo pokazuje, że w samym centrum mamy ten Cloud ERP, nowoczesny, chmurowy system ERP, który współpracuje, jest położony na Business Technology Platform, czyli SAP-owej platformie cyfrowej, która może sięgać do różnych tak zwanych LLM-ów, czyli Large Language Models, tak? Czy to googlowskich, Microsoftowych i tak dalej. I też oczywiście cały zestaw rozwiązań, które wzbogacają tak zwany core, czyli jeżeli Państwo mają potrzebę, żeby zarządzać ekipami remontowymi w sposób bardzo szczegółowy, wtedy sięgamy do rozwiązania z rodziny Supply Chain Management. Jeżeli Państwo potrzebują miękkiego HR-a, sięgamy do rozwiązania z rodziny Human Capital Management i tak dalej. To są wszystko natywnie zintegrowane rozwiązania i oczywiście też rozwiązania branżowe, branżowe rozwiązania dla sektora oil and gas, dla sektora chemicznego, dla sektora energetycznego czy retailowego i nawet bardzo dedykowane rozwiązania w stylu jak zarządzać łańcuchem wodorowym, tak? Łańcuchem zielonego wodoru. Biorąc pod uwagę potrzebę tokenizacji, potrzebę bilansowania i tak dalej. Więc to jest to, co Państwo jako firmy z sektora dostają w ramach Business Suite. I to, co jest ważne, że każda firma jest troszkę inna i każda firma ma inny dług technologiczny, tak bym to ujął, i swój inny landscape. Ale biorąc pod uwagę priorytety biznesowe, na przykład możecie Państwo zacząć tą swoją transformację, czy to od strony zakupowej, czy od strony korowej, finansowej, czy od strony logistycznej. I to, co jest ważne, że wtedy możecie też sobie zaadresować te swoje kluczowe pain pointy, bolączki. Czytaj na przykład chcecie zapewnić wkrótce audytowalność swoich danych niefinansowych, bo dobrze wiemy, że też śledzenie, czy też ślad węglowy to jest coś, co będziemy musieli raportować i takie rozwiązanie też nam to zapewnia, czyli dane niefinansowe będą tak samo audytowalne jak dane finansowe w ramach naszego systemu ERP. No i oczywiście cyber security, wszystko jest oparte o najlepszą technologię. Korzystamy też ze współpracy z tak zwanymi hyperscalerami, czyli Microsoft, Google i Amazon, na których taki system w prywatnej chmurze może być położony, ale też może być dostępny w chmurze tak zwanej publicznej. No i to jest teraz ważne. Dużo mówimy o AI-u, dużo mówimy o sztucznej inteligencji. SAP kładzie bardzo duży nacisk, takie jest oczekiwanie rynku, takie jest oczekiwanie klientów. W tym roku skomitowaliśmy do naszych inwestorów, do rynku, że dostarczymy 400 tak zwanych use case'ów AI-owych, czyli scenariuszy AI-owych, scenariuszy, które są częścią procesów biznesowych. W tym momencie jesteśmy na poziomie około 220, 230, więc jestem przekonany, że te 400 spokojnie osiągniemy. I co jest ważne, że te scenariusze AI-owe, one są częścią poszczególnych procesów biznesowych. O tym już wspominałem. Finanse, zarządzanie łańcuchem dostaw, tak istotne dla chemii, czy też na przykład HR-y. Ale przecież wszyscy dobrze wiemy, że wdrożenie systemu, wdrożenie dużego rozwiązania to są koszty, to jest czas. Dlatego też uruchomiliśmy, już wielu naszych klientów zaczęło z tego korzystać, na przykład SAP Business AI dla deweloperów, który pozwala na ścięcie kosztów budowy nowych aplikacji między 10 a 30%, czy też na przykład SAP Business AI for Consultants, które pozwala na przyspieszenie w ogóle procesu wdrożenia, budowę dokumentacji, poszukiwanie na przykład odpowiedzi na jakieś pytania związane z, nie wiem, z potrzebami konsultanta, który u nas pracuje i tak dalej. Więc tak jak Państwo widzą, ten AI jest naprawdę everywhere, jeżeli chodzi o rozwiązania SAP-owe, ale idziemy krok dalej, czyli to jest to, o czym mówił nasz prezes na zeszłotygodniowej konferencji Orlando, Sapphire.
Zachęcam do zeskanowania QR koda, to jest 10-minutowy filmik, bardzo fajny keynote, gdzie mówimy, że też ten system agentów i nasz asystent będzie dostępny z poziomu innych aplikacji, które otaczają na przykład system SAP. Jak to robimy? Poprzez wykorzystanie jednego z produktów, którego dokonaliśmy akwizycji w zeszłym roku, tak zwany WalkMe, i dzięki temu Państwo mogą pracować z tym SAP-owym asystentem biznes AI-owym w całym swoim środowisku, niekoniecznie tylko w SAP-ie. No właśnie, kilka przykładów, bo myślę, że to też jest ważne. Łańcuch dostaw, demand planning, supply chain planning i tak dalej. To są jakby tematy klucze dla sektora chemicznego i paliwowego. No i tak poszukałem sobie szybko, mówię, OK, jakie mamy na przykład ciekawe scenariusze dostępne publicznie. I jednym z nich jest wykorzystanie generatywnego AI do tworzenia formuł planistycznych w ramach naszego rozwiązania Integrated Business Planning, czy też wykorzystanie właśnie AI do redukcji i korekty outlierów w procesie planowania. Tutaj to oczywiście też QR kody będą dostępne, także później zachęcam Państwa do sięgnięcia do tej informacji. No i jakby mówiąc o konkretach, dla każdej z roli, dla każdego z segmentów, czy też dywizji naszej firmy mamy już konkretny zestaw tych scenariuszy AI-owych, które są dostępne, tak? Czyli czy to CFO, czy CIO, czy Chief Procurement Officer może już sięgnąć i na przykład zobaczyć, co ja mogę wykorzystać z punktu widzenia sztucznej inteligencji do optymalizacji moich procesów w moim segmencie. Ale co jest jeszcze ważne, że staramy się też, i myślę, że to jest clue tego programu, aby doprowadzić do takiego momentu, że dla każdego z procesów i podprocesów będzie dedykowany agent tak zwany AI-owy, a do tego ci agenci będą ze sobą mogli rozmawiać. Czyli na przykład proces fast close zamknięcia miesiąca będzie mógł sięgnąć do agenta i odpytać agenta zakupowego czy też sprzedażowego o pewne informacje, których na przykład nie ma dostępnych. Więc to jest ten kierunek i bym powiedział, że rzeczywiście to jest ten kierunek, który zapewni już poziom czy rozwój na poziomie takiego inteligentnego przedsiębiorstwa, inteligentnej organizacji samouczącej się. No właśnie. I to jest asystent. Ja tylko chcę wspomnieć, już zaraz będę kończył, że wszystko jest dostępne w ramach naszej mapy rozwojowej, roadmapy. Państwo zawsze mogą zobaczyć, kiedy, co będzie dostępne funkcjonalnie od strony SAP-a.
No już zostawiając Państwa tutaj z tym tematem, kilka dodatkowych QR kodów, ale jeżeli chodzi o na przykład o funkcjonalności AI-owe, które są dostępne, zachęcam do przestudiowania, to jest ten pierwszy QR kod, czy na przykład Interactive Value Journey, to jest, mogą Państwo zobaczyć, jak ten SAP rzeczywiście wygląda, na przykład jak wygląda proces zamknięcia miesiąca, albo jak wygląda proces planowania popytu w ramach systemu SAP. No i to wszystko ze swojej strony, z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam też do kontaktu. Tam mamy na zewnątrz foyer nasz stand. Jest nas tutaj kilka osób. Nie wiem, podnieście może ręce, koledzy z SAP-a. Więc jeżeli ktoś ma pytania, chciałby się dowiedzieć czegoś więcej, spotkać się jeden na jeden, to oczywiście zachęcamy do kontaktu. A ja ze swojej strony chciałem bardzo podziękować. No i życzę udanego wieczoru i oczywiście jutrzejszego dnia. Dziękuję.